Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z kariery Chelsea w F C dwadzieścia cztery. Może na samym wstępie powinienem wyklarować pewne rzeczy. W najbliższym czasie i ogółem odcinki na kanale będą się najprawdopodobniej pojawiać we wtorki i w soboty z kolei na drugim kanale będą to codzienne odcinki, tak jak chociażby teraz są codzienne materiały ze Spidermana. My wracamy jednak na pokład w londyńskiej Chelsea, w której to oczywiście Christopher Nkunku jest absolutnym kocurem, ale tak poza tym to nasze rezultaty nie są aż tak do końca zachwycające. Zwłaszcza zarząd, który to no nie udało się nam wygrać pucharu F A Cup, a w związku z tym oni stwierdzili, że coś jest cholernie, cholernie nie tak. No moi drodzy, bywa czasami i tak, że nie wszystko idzie po naszej myśli. Ja niewiele jestem w stanie z tym zrobić. No w każdym razie, moi drodzy, przechodzimy sobie dalej. Przed nami wiadomość dotycząca e, Patryka Schicka, czyli naszego napastnika, który, hmm, jakby to powiedzieć, nie do końca spełnia pokładane w nim nadzieje. Ogółem ofensywa nadal nie spełnia pokładanych weń nadziei. Poza Christopherem Nkunku, ale Christopher Nkunku to jest w ogóle zupełnie inna para kaloszy. I tak ta nasza Chelsea po zmianie taktyki na gegenpressing zaczęła grać dużo lepiej, dużo okazalej wyglądają te zwycięstwa i rywalizacja faktycznie z rywalami z najwyższej półki. Zacznijmy od czatu z zawodnikami, mianowicie Josh Brooking chciałby z nami przedłużyć kontrakt. Czy my z Joshem Brookingiem kontrakt przedłużymy, to zaraz zobaczę. Finanse, kontrakt, długość. Thiago Silva kończy karierę, natomiast Josh Brooking, e, myślę, że możemy ten kontrakt z nim ewentualnie renegocjować na takich oto warunkach i samego tego zawodnika można by wypożyczyć, żeby ta nasza kolonia wypożyczonych zawodników wyglądała jeszcze okazalej niż wygląda w rzeczywistości. On jest na liście transferowej potencjalnie, więc ja stwierdziłem, że ja mogę go niby sprzedać. Zobaczymy, najwyżej go sprzedamy albo wypożyczymy. Dobrze, moi drodzy, czas na status i zawodnicy wypożyczeni. Cesare, Ca- Cesare Casadei, tak to wygląda, moi drodzy, Gabriele Conti, e, Andrzej Santos, Angelo, e, Bashir Humphreys, e, P, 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 Diego Moreira, Lewis Hall, Dorde Petrovic, bardzo ładnie się rozwija Petrovic i wobec tych całych perturbacji bramkarskich, no muszę powiedzieć, że troszeczkę nam spadł z nieba ten Dorde Petrovic, który faktycznie będzie u nas pełnił rolę drugiego bramkarza. Dawid Datro Fofana rozwija się spokojnie, tak wyglądają moi progresy tych e, naszych zawodników wypożyczonych, aczkolwiek ta ostatnia trójka, czyli Ziyech, Kepa i Romelu Lukaku, to są już zawodnicy, którzy są moim zdaniem skazani absolutnie na no na brak przyszłości w naszym klubie. W marcu zagraliśmy perfekcyjnie, naprawdę, tylko jeden remis, ale poza tym naprawdę, naprawdę kapitalne spotkania. Przede wszystkim to wyszarpane zwycięstwo z Arsenalem. Kwiecień prezentuje się pracowicie. To chyba najlepsze określenie. Czas się skupić na raporcie przedmeczowym przed starciem z Manchesterem United. Kontuzjowany jest Marcus Rashford. Pod kątem ich najważniejszych piłkarzy pokazywany jest Bruno Fernandes. Ale w ogóle ostatnia forma United nie wygląda najlepiej. Zajmują oni piąte miejsce, jest to dla nas niezwykle istotny mecz w kontekście układu tabeli. A jako że nasze morale są niestety rozgoryczone, no to postaramy się podciągnąć je chociażby za pośrednictwem konferencji prasowej. I ostatni strzał autorstwa Nicolasa Jacksona, pięknie, no w sumie nie był to ostatni strzał. Christopher Nkunku. Mamy strzelca finezyjnego. Za nieco podmęczonego Noniego Madueke wskoczył Mudryk, natomiast Patrick Schick z kolejną, ostatnią szansą. Pytanie, ile ich będzie. Dosyć nietypowo, ale podejdziemy do tego meczu na zasadzie symulacji. Wracamy, można powiedzieć, do korzeni trybu kariery. No w sumie korzenie to... Korzenie to są w FIFA trzynaście, więc nie, korzenie nie. Ale do starego stylu obserwowania, obserwowania spotkań najmocniej przepraszam, moi drodzy, tak to wygląda. Zobaczymy, jak sobie poradzi nasz zespół. Już rusza lewą stroną Ben Chilwell, dogranie w pole karne. Tutaj jeszcze jest wspierany Christopher Nkunku, drodzy państwo, dwunasta minuta. Na Stamford Bridge Chelsea prowadzi jeden do zera. To też jest swoją drogą niesamowity mecz pod kątem emocjonalnym, bo to przecież jest powrót Masona Ma... Jezu Chryste, Mason Mount właśnie prawie strzelił bramkę przeciwko Chelsea w pierwszym meczu w barwach United, ale Pickford, ależ on się spisał tutaj. No nie może tego Mount zrobić, bo straty moralne byłyby w ogóle niepowetowane, nie, niepoliczalne w żaden sposób. Teraz Ben Chilwell, bardzo wysoko z tą piłką jest ustawiony Anglik, wspiera tutaj Mason Mount. Nie tak dawno jeszcze koledzy, można powiedzieć przyjaciele z drużyny teraz em, grają przeciwko sobie. No powiedzieć, powiedzieć, że to wrogowie, no to to by było w ogóle też jakieś nieporozumienie. Patrick Schick zmarnował sytuację, a Mason Mount nie, bramki nie strzelił, za to doznał kontuzji. Kontuzji to my nikomu nie życzymy, więc mamy nadzieję, że mimo wszystko nie jest to nic poważnego. Dayot Upamecano, jak patrzę na notę, to wydaje mi się, że troszeczkę nie dowozi Francuz i pod kątem kondycyjnym też czegoś mu brakuje. Może po prostu był najzwyczajniej w świecie zmęczony przed tym spotkaniem. sześćdziesiąta minuta wybiła, to jest zazwyczaj taki odpowiedni czas w Premier League, gdzie są wprowadzane zmiany, gdzie są wprowadzani nowi zawodnicy, ale teraz znowu Pickford wybronił strzał Masona Mounta. Potrójna zmiana, na boisku pojawił się Silva, Lavia i Nicolas Jackson. Zobaczymy, który z tych zawodników będzie miał największy impact. No na razie, moi drodzy, mówisz impact, myślisz Pickford i tak dalej, i tak dalej, ale niestety w końcu dopiął swego Manchester United. W siedemdziesiątej drugiej minucie Bruno Fernandes trafia do bramki.
Ja pier... Nie! Nie! Borja Iglesias! Po tym, gdy wszedł z ławki rezerwowych w osiemdziesiątej minucie trafia do bramki. Nieprawdopodobnie sfrustrowany musi być Christopher Nkunku, patrząc na nieudolność, niedołężność swoich kolegów z ofensywy, bo co z tego, że Nkunku zagrał po raz kolejny kapitalny, fenomenalny mecz, jeżeli po prostu reszta napastników nie wykorzystuje sytuacji klarownych. I drodzy państwo, możemy sobie zajrzeć na statystyki, tak to wygląda, oceny dla niektórych zawodników są absolutnie druzgocące. Fatalny Silva, fatalny Jackson. Kompletnie nietrafione zmiany. W planie treningowym przed tym nadchodzącym meczem musimy przede wszystkim postawić na kondycję. Ben Chilwell rozwinął się na osiemdziesiąt cztery punkty overalla, to jest też kolejny kazus zawodnika. Co by było, gdyby szklanka nie była szklanką. Dodajmy sobie na listę wypożyczeń Davida Washingtona, młodego Brazylijczyka. Dawid Datro Fofana nadal na wypożyczeniu w Unionie Berlin. Kompletnie nieudolny jest nasz e, układ ofensywny. Jackson, Schick. Jak to wygląda pod kątem statystycznym? Już wam mówię. Nicolas Jackson zagrał w dwudziestu dziewięciu meczach. Niby spoko. Strzelił dziesięć bramek. Armando Broja ma bardzo podobne statystyki do Patryka Schicka, a patrząc pod kątem występów ligowych, no to Armando Broja deklasuje Patryka Schicka, jeżeli chodzi o strzelone gole. I co ja mam zrobić? Mam trzech napastników, jednego na tu i teraz teoretycznie powinien być jakościowy, w praktyce gra jak gra, drugi i trzeci to jest przyszłość, perspektywa, wielki talent, ale nie pokazuje tego na boisku. Może Cole Palmer powinien grać, a Nkunku przesunięty powinien być na szpicę, cholera wie. No bo co nam zostało na dobrą sprawę, jeżeli zawodzi jeden, drugi, trzeci i czwarty napastnik, co? Jeżeli jesteśmy zmuszeni do dosyć desperackich kroków, niech tak będzie. Bramall Lane przyjmie nas, mam nadzieję, z pełnymi honorami. Do startu meczu czterdzieści cztery minuty. Chris Basham po tym sezonie odwiesza buty na kołek. My, my kilku zawodników, którzy buty na kołek także odwieszają, w swojej drużynie również mamy. Mamy pogawędki jednej, drugiej strony. Dobrze, moi drodzy, koniec tych pogawędek. Czas skupić się jednak bezpośrednio na meczu. Christopher Nkunku ustawiony na dziewiątce albo na fałszywej dziewiątce kilka razy się sprawdzał. Czy teraz, mając za plecami Cole'a Palmera, odnaleźliśmy jakąś receptę na ofensywne bolączki? Ben Chilwell, wysoko jest z tą piłką ustawiony Anglik, szuka tam przestrzeni do oddania strzału. Oj, Baldock! Jezus Maria, bałem się, że dozna kontuzji Chilwell przy tej interwencji. Tak się na szczęście nie stało. Zastanawia mnie w ogóle, z którą aktualizacją postanowią dodać Chelsea e, sponsora na klatkę. Czy chyba, że gdy już zaczęliśmy tę karierę bez sponsora, to już permanentnie będziemy grać bez sponsora. Osborne, Jezu Chryste. Początkowo miałem powiedzieć, że Malo Gusto zostawił mu tam hektary wolnej przestrzeni, Niemniej jednak Francuz dobrze go zaasekurował. Mógłby zagrać przez środek Christopher Nkunku. Ma do tego Moisesa Caicedo. Moises Caicedo, dobra decyzja. Moises Caicedo, świetny przechwyt. Christopher Nkunku, Cole Palmer. Mam wrażenie, że jakoś tak to w trakcie układu meczowego wyszło, że Cole Palmer gra wyżej niż Christopher Nkunku i teraz może Cole Palmer, ależ tam się zakręcił z tą piłką. Strzał jeszcze Francuza. Kapitalny przechwyt Enzo Fernandeza, świetnie to e, przewidział i teraz Christopher Nkunku, no powinien to trafić, umówmy się, w takiej sytuacji stuprocentowej. Bardzo wysoko wyszedł Dayot Upamecano, strzał, który broni Pickford, to też Pickforda muszę powiedzieć, że jest mi cholernie szkoda po tym meczu z Manchesterem United, bo facet zagrał absolutnie mecz życia, uratował nas przed stratą czterech, pięciu bramek, ale dwukrotnie dostali takie prezenty zawodnicy United, no że nawet bramkarz dysponowany tak fenomenalnie jak Pickford nie był w stanie się im przeciwstawić. I mając na ławce Iana Maatsena, chyba wypadałoby z niego skorzystać. sześćdziesiąta minuta, nasza Chelsea na razie nadal nie może znaleźć jakiejkolwiek recepty na bramkarza gospodarzy. Teraz Raheem Sterling świetnie to troszeczkę zdynamizował Ian Maatsen i Broja, dwóch świeżo wprowadzonych. Enzo! Znowu broni Davis. Armando Broja do Christophera Nkunku, ten na przedpole, no nie ma Madueke, to już musiał być gol. I w końcu, w końcu trafiamy do bramki w siedemdziesiątej minucie. Nasz skrzydłowy, który odzyskał miejsce w wyjściowym składzie po tym, gdy po prostu najzwyczajniej w świecie nie był w odpowiedniej formie fizycznej na mecz z United. Teraz jednak otwiera rezultat tego spotkania. Bardzo dobre zagranie pomiędzy Enzo, Nkunku, Broją, no a finalnie oczywiście Nonim Madueke. Wypuszczony na skrzydle Maatsen wygrywa pojedynek sprinterski z Thomasem. Jeszcze Broja, Broja, czy poda na patelnię? Broja oddał, ale do Maatsena. Maatsen znowu kręci, nie mam pojęcia faktycznie do kogo. Noni Madueke mógł mieć dublet. Zupełnym przeciwieństwem ściągniętego w przerwie, no w sumie tuż po przerwie Bena Chilwella był w tym meczu Ian Maatsen, który nie bez powodu otrzymał statuetkę zawodnika meczu. Kapitalne, mm, kapitalny Noni Madueke, bardzo dobre wejście, a raczej przyzwoite wejście zaliczył Broja, też miał udział przy bramce, aczkolwiek koncepcja z Palmerem też nie wypaliła. Czasu na eksperymenty też nie mamy za dużo. To przecież jest środek kwietnia, przed nami ostatnie mecze ligowe i bitwa o jak najwyższą lokatę. Z United bezpośredni mecz przegraliśmy, dlatego z jedenastym Evertonem nie możemy sobie pozwolić na wpadkę. Ty, no czy ciebie pojebało Badiashile? Rotuje, ty grasz praktycznie... Co? Co jest grane? Facet jest drugim, przepraszam, trzecim najczęściej występującym u nas środkowym obrońcą. Pierwszy jest Levi Colwill, później Thiago Silva mimo wszystko, Benoit Badiashile i Disasi, ale wszyscy mają powyżej dwudziestu spotkań. Nie liczę do tej statystyki Dayota Upamecano, bo on do mnie dołączył, do nas dołączył w trakcie sezonu, w połowie sezonu, więc naprawdę takie żądania Badiashila są nie na miejscu. I już oczywiście sytuację zwęszyło United, chcące podkupić Badiashila. Ja bym go nie chciał sprzedawać.
Bardzo bym nie chciał go sprzedawać. Nawet na dwa lata może Washington do Crystal Palace pójść. Radomiak chce wykupić Josha Brookinga, proszę bardzo, zgadzamy się. Ale jeżeli Juventus się po niego zgłasza, no to... No to chyba prędzej. Chyba prędzej bym z Juventusem renegocjował te warunki, więc ofertę United po prostu odrzucę. Nie chcemy zasilać tutaj bezpośredniego ligowego rywala. Natomiast, no nie sprzedamy go za mniej niż czterdzieści dwa miliony, tu w ogóle to nie wchodzi w żadne... Kuźwa! Dobra, przejdźmy do meczu z Evertonem. Ale jak widać, ten plan również nie wypalił, a Benoit Badiashile zagrał po prostu poniżej jakiejkolwiek krytyki. No w sumie, w sumie nie. Właśnie nie, po prostu cały nasz zespół zagrał beznadziejnie, w tym oczywiście raz jeszcze nasz napastnik. Czy istnieje na świecie jakaś dziewiątka, która by w Chelsea wypaliła? Wiem z kolei, że Nicolas Jackson też zaczyna nawijać, że jak tak dalej będzie to wyglądać, to się wybiera gdzie indziej. Świetnie. Washington na dwa lata jednak w Brentford. Patrick Schick mimo faktu strzelenia pięciu bramek w pucharach Kukuryku rozwinął się na osiemdziesiąt pięć, ale to dobrze, sprzedamy go po prostu ze sporym zyskiem. Kolejna dziewiątka, która totalnie nie wypaliła w Chelsea do odhaczenia. To skoro koncepcja kolejnego napastnika u nas nie wyszła, to sprawdźmy kolejnego napastnika, bo może wyjdzie. Skoro Juve jest zainteresowane Badiashilem, spróbujmy włączyć w transakcję Vlahovicia. Oni będą żądać za niego astronomicznej kwoty, ale tak się składa, że mamy tutaj zawodnika, który powinien ich zainteresować. Benoit Badiashile plus dwadzieścia milionów euro. Szczerze myślę, że jest to całkiem, całkiem sensowna propozycja. Nie chcą go wymieniać na żadnego piłkarza, no to to nie ma sensu. To nie ma sensu. Czemu to nie jest uwzględnione, że skoro Juve się i tak zgłasza po naszego zawodnika, to nie możemy tego spróbować rozpatrzyć w taki sposób. Stać nas oczywiście na propozycję Juventusu, aczkolwiek mam jeszcze jedną propozycję. I brzmi ona całkiem ciekawie, moim zdaniem. Brzmi to totalnie idiotycznie, ale prowadzimy to... O! O, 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 o. Prowadzimy te negocjacje w stylu Todda Boehly'ego, czyli dziesięć baniek plus Patrick Schick za Duszana Vlahovicia. Zajebiście, że się zastanawialiście tak długo tylko po to, żeby powiedzieć nie, słuchajcie, jednak i tak chcemy hajs. Za Patricka Schicka zapłaciliśmy czterdzieści cztery i pół bańki, więc de facto możemy sobie na nadchodzące okno transferowe spriorytetyzować to tak, że najpierw lukratywnie, naprawdę, naprawdę za spore pieniądze opchniemy Schicka, a później uderzymy jednak po Duszana. Na obecną chwilę odrzucam tę ofertę. Niemożliwe! Stary wstał. Reece James wyleczył kontuzję na trzy kolejki przed końcem sezonu i tak nie zagra. Nie możemy sobie teraz na to pozwolić. Malo Gusto jest w gazie. I choć wiem, że morale teraz nie grają u nas pierwszych skrzypiec i w ogóle ciężko jest raczej niż lżej, to spróbujemy, moi drodzy, stanąć na wysokości zadania w starciu z Brightonem. I z tego co widzę, to chociażby trzecie trykoty zostały zaktualizowane. W końcu Chelsea gra w tych swoich nominalnych trzecich strojach, no to teraz pozostaje tylko czekać. Christopher Nkunku, piękne otwarcie w czwartej minucie. Po raz kolejny Francuz zrobił to, co robi najlepiej. To jest nasza jedyna nadzieja w tym zespole pod kątem ofensywnym. Kapitalnie rozprowadził do niego futbolówkę Raheem Sterling. Nkunku no podjął jedyną możliwą decyzję w tej sytuacji. Tymczasem Brighton Roberta De Zerbiego chce za wszelką cenę odpowiedzieć. Jak najszybciej jest to możliwe. Ian Maatsen, czasami trzeba i tak. No, Nkunku, dobrze, do Jacksona. Jackson, musisz. Musisz, Jezu Chryste! Tyle razy trenowaliśmy te podcinki i w końcu to się opłaciło. Nicolas Jackson dwa do zera. Dziesiąty gol Nicolasa Jacksona w dwudziestu ośmiu spotkaniach w Premier League. Czy to jest wynik godny napastnika typowej dziewiątki? No nie bardzo, ale czy jest to najlepszy rezultat mimo wszystko ze wszystkich dostępnych napastników na obecną chwilę? No tutaj trzeba sobie powiedzieć, że tak. Youssoufa Moukoko i niestety pokonuje Pickforda. Moukoko do Brightonu w sensie okej, okej, ale mam wrażenie, że chyba mimo wszystko Moukoko to już jest taka postać, że trafiłby jednak do zespołu ze światowej czołówki. A może nie, cholera wie. Raz jeszcze Youssoufa Moukoko. Miejmy nadzieję, że teraz po tej bramce Brighton nie nabierze jakiegoś wiatru w żagle na Amex Stadium. Moukoko! No i chyba to, co powiedziałem, to było prorocze, bo Brighton nabrał wiatru w żagle w piętnaście minut. My strzeliliśmy dwa gole, Brighton pokazał, że też potrafi. czterdziesta czwarta minuta, ostatnia akcja pierwszej połowy, Noni Madueke, Nicolas Jackson! Moi drodzy, czy to jest jakiś mecz, w którym nasz napastnik się przebudził? Mam nadzieję. Trochę sobie chłopie postrzelały. czterdzieści pięć minut, pięć bramek, trochę sobie postrzelali. Estupinian bardzo wysoko, asekuruje go tutaj Malo Gusto, Andy gra Malo Gusto i Levi Colwill dali radę. I wiem, że zabrzmi to strasznie, ale odejście Badiashila z jednej strony raz jeszcze rozwiązuje nasz problem urodzaju w bloku defensywnym. Mamy Levi'a Colwilla, chcielibyśmy, żeby ten zawodnik był przyszłością naszej drużyny, ale ciężko było to zrobić. Aczkolwiek miałem wrażenie, że wobec Upamecano, Disasiego, Badiashila i właśnie mm, Lewi'a Colwilla jakoś jednak tą czwórką uda się nam w miarę sprawnie rotować. Cholera wie, może jednak Badiashile nie zmieni barw klubowych. Ale teraz Raheem Sterling, jest przy nim Tariq Lamptey. Raheem Sterling był faulowany.
Uj, tu może być nawet czerwona kartka. O tak jest, czerwona kartka! A, o Jezu, bałem się, że doznał jakiejś kontuzji, ale możemy faktycznie zmienić. Eee, Chilwell wskoczy na boisko w miejsce Jana Madsena. sześćdziesiąta druga minuta, Raheem Sterling, dośrodkowanie w pole karne za głęboko. Noni Madueke wpada w pole karne, kryje go Estupinian. Madueke! Bardzo dobra decyzja. Kontratak Nicolas Jackson, odegranie do Mudryka, ale Michajło Mudryk kompletnie, kompletnie nie przeliczył chyba odpowiednio odległości, próbując znaleźć Enzo Fernandeza. Mimo to te ostatnie sekundy, mam wrażenie, że oczywiście, że grają na naszą korzyść, ale niestety to Brighton ma ostatnią decydującą akcję, być może. I niestety chyba tak będzie. Dahoud. Skończył sędzia w takim momencie. Bardzo dobra decyzja. Arbiter zakończył spotkanie. Wygrywamy bardzo ważny wyjazdowy mecz na Amex Stadium z Brightonem. Nicolas Jackson bez wątpienia jest bohaterem, tak delikatnie rozgoryczonym bohaterem, ale no tak, zgadzam się. Powiedzmy, że spróbujmy przynajmniej delikatnie tutaj podreperować nasze morale. No, przynajmniej Jackson jest szczęśliwy, a Chelsea zadowolona. Po trzydziestu czterech kolejkach pięćdziesiąt pięć punktów na naszym koncie. Jesteśmy na szóstym miejscu, ale niestety West Ham może nas lada moment wyprzedzić. Daleko też nam do Manchesteru United, do którego tracimy teraz trzy oczka, a oni mogą nam odskoczyć jeszcze dalej. Ale będziemy walczyć do samego końca. To jeszcze na sam koniec chciałbym sprawdzić tylko jedną rzecz. Czy FIFA już ogarnęła koncepcję zwalniania trenerów, czy nie? Jak to wygląda w tym przypadku i czy możemy faktycznie tutaj zatrudnić kogoś o jeszcze lepszych zdolnościach? Sprawdźmy. Próbując zwolnić Mikę Lahtinena, zwalniamy tego trenera. Udało się nam, moi drodzy, naprawili to aktualizacją. Fantastycznie, w końcu. No i od razu możemy sobie zatrudnić tutaj Oskara Narsza, który jest pod Gegenpressing stworzony i do pomocy się nam zdecydowanie przyda. Dostaniemy dzięki temu plus cztery punkciki.